Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. W tym odcinku nagram dla was Sylwestra dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więc jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym nietypowym odcinku nagram dla was Sylwestra dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także zapraszam was do oglądania. Także jak już mówiłem, jestem z tym opanem tutaj. Troszkę już, le już lekko wcięta, ale...
Panie, ja dopiero trzeźwieję szczęśliwego nowego roku, w, e, wesołego Alleluja, wesołą świąt dała.
Więc yy, pokażę wam, gdzie ogólnie jesteśmy.
No.
Przy Carrefourze.
I my właśnie e, kupiliśmy takie fajne petardki za dwadzieścia złotych, które są naprawdę mocne.
No, także zaraz Łukaszenko wam zaprezentuje i może mnie nagra, tak jak odpalam. O. Mocne są. Także bawimy się w Sylwestra. Co nie, Łuki?
Oczywiście.
A, i wbijajcie do, do tego pana na kanał.
No bo będzie e, e, to jest odcinek z Sylwestra, z tym panem, z moją przyjaciółką i jak ja odpalam fajwerki o północy, więc zapraszam serdecznie.
I później się widzimy jeszcze na Sylwestrze miejskim, także oczekujcie. Czy jeszcze nie?
No.
Także ja w tym momencie będę, będę teraz odpalał fajerwerkę. To znaczy petardę.
Zostało upadać ciemno, dobra, sady, okej. Bo już jest, no, prawie ciemno. Patrzcie, jak się ukrywa, patrzcie, jak kurwa się kryje. Zaraz będzie kabum, kurwa, i tyle. Aha. Pod kurkę pan bez. <laughs> Może być podobnie, ja tam nie wnikam. Patrzcie, trzy, dwa, jeden. Kurwa, to się nie pali. Mamy na to, ty. Kurwa, palić panu, kurwa, co, co to za gówno, że niepotrzebnie wydałem, kurwa, dwadzieścia złotych. No kurwa, pal się. No i pan wiatr, no kurwa, masz.
No to nic. Gaz się skończył w, zapra- w zapalniczce. Może pan ma swoją.
Czekaj. To jo pierdolę.
Nagrywasz pan?
No już.
Trzeba rozgrzać trochę zapalniczkę, bo trochę przy, przymarzła. Zaraz zobaczymy, czy odpali.
No. Bo u niego gaz jest skąd, więc no.
Jezus Maria. O, coś było.
Się nie martwi, widział, będzie pół godziny, jak odpala fajberkę.
Cicho.
To będzie kurwa... To będzie kurwa hit sezonu, kurwa. O, nie, to jak kurwa Sylwester bez policji.
Chciałbym wam życzy, życzyć szczęśliwego nowego roku i żeby dwa tysiące dwudziesty piąty rok był lepszy i żeby po prostu było po prostu lepiej. Co nie, Łukaszenko?
Oczywiście. I, i żeby w tym starym rokiem zapomnieć o wszystkich problemach, o wszystkich smutkach, o tym wszystkim złym, co nas spotkało, po prostu y, zapić, zapomnieć i żeby w nowym roku wejść po prostu tak nowonarodzony, tego wam życzę i po prostu żyć y, w nowym roku od nowa.
Dokładnie.
Zero smutku, zero złości, dziś bawimy się po całości.
Dokładnie. I samej radości.
Oczywiście. Uwaga, będzie pies.
Ale głośny.
No, no co, z gruzem poszło.
No troszkę kibel rozsadziło.
Tak. Nie próbujcie tego w domu.
Oczywiście. Także teraz idę na Sylwester Miejski, na rynek Kościuszki i wam nagram, jak to się yy, tam się prezentuje i tyle. Także no. Także ja już jestem, jestem na rynku i widzimy się za chwilę. Także Więc jeżeli chcecie więcej z takich luźnych filmów na moim, moim kanale, to nie zapomnijcie o sub, o subskrypcji, daniu łapki w górę i o kliknięciu w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. A tymczasem, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do kolejnego nietypowego odcinka na moim kanale. Na razie!